Zobaczcie dzisiaj. Tylko dzisiaj normalnie jest wiekopomna chwila. Oto właśnie nowy operator na ciągniku. Kurwa. O!
Siema!
Pochwal się!
Siema!
Co? Jaki upgrade żeś dostał?
O, będzie opór.
Powiedz, kurwa, powiedz.
No nie widać, kurwa?
Mały z talerzówką.
No i jak?
Także kurka, wódka, mamy nowego operatora. Ja go jutro tylko podmienię, ale to, bo tak na chwilę. Ale ogólnie patrz, ta usiadł kurka. Jedzie talerzować chłopaczyna. Zobaczymy, jak będzie się składał. Co on tu pokaże nam ciekawego. Talerzóweczkę przesmarowaliśmy, ramiona, filtr wydmuchali. Jedzie mały w pole. Składaj, później się radie będziesz bawił, kurwa. O. Chodź. Chodź tu, se do miniaturki zrobimy.
Zrobimy!
Tutaj, dawaj tak na pędzie stań. Kurwa.
Nie, czekaj! A!
Jest ją!
Jestem i ja!
Co?
Jak marynarze na statkach, tak wiesz!
Kurwa, patrzcie, ale pod światłem się kurka, wódka nie składa.
Tak
Dobra, składaj to, bo muszę mieć to nagrane. Składa się co? Hydraulika odblokuj! Kurwa. Nie dyrydy z nimi normalnie. A, zobacz sobie, to jak jebnie, to ino roz, kurwa. Ojej. Znaczy kurczę, nie? O, przyjechała szefowa mi auto dać, bo ja jadę za małym. Kurwa, żeby żaden talerz ani wał nie jebnął na mnie, bo kurwa takiego jak ja to nie będzie ośmiu. Co ty w tym domu szukasz? <laughs> Się wystraszyła, kurwa. Dawaj, daj, bo ja nie mam czasu, bo kurwa jebło coś. Chodź szybko, bo ja cię do filmu potrzebuję to. Ululu.
Daj, daj, bo to już nie są ćwiczenia.
Poczekaj, bo ja muszę tylko mięso sobie.
Czekaj, to ja będę wiesz kiedy.
Co ty tam nagrywasz, wariacie?
Co nagrywam? Nic nie nagrywam, musisz tu powiedzieć coś. Bo twoje zdanie jest ważne. Znaczy ważne. Nic nie jest, chodź. Niżej na pompie. Na pompie niżej! Edek, kurwa, gnido, niżej na pompie. Patrz, co on będzie tam robił? A ty widziałaś? Nowego operatora mamy na Fendzie.
Wiedziałam właśnie, mały.
I co o tym sądzisz?
Jak?
I co o tym sądzisz?
No super.
Zajebiście, a nie super.
O, co przecież mały sobie daje radę, przecież mały. Fajnie.
Daję, daję. Dawaj szybko, bo zabieram ci auto.
Kurwa.
Nie przeklinaj, bo to jest family friendly kanał.
A to ty mnie też nagrywasz?
No jak? Tu nie ma lipy, kurka. Co on tam kombinuje, ten człowiek? Mały gnido, czy to ty? Czy nie ty? Co tobie tam nie działa?
Ty, nie mogę kurwa, jak ty to wtedy wcześniej kliknąłeś, że on chodził?
No stop, wyłącz.
Czekaj.
Nie tak, kur...
Znaczy tu hydraulikę zablokowałem.
Jak hydraulikę żeś, za, żeś, żeś zablokował, to pompa będzie chodzić?
No dobra, ale kurwa, to tylko na tych, nie?
To daj na dwa.
Poczekaj, poczekaj, czekaj.
Nie tu.
No.
Daj na dwa.
No jest.
To nie jest dwa, to jest trzy.
No.
Teraz daj jeden. I teraz.
I chuj ci do dupy.
Teraz. No kurwa. Tak. Czekaj. Dobra, i teraz...
Chodzi? Talerzówka chyba nie może być podpięte pod ten.
Może być. Dobrze jest, kurwa, nie będzie.
Ale to dlaczego nie kurwa?
Bo to się zablokowuje. Dobra, ogarniemy to na polu, jedź.
Co się cieszysz? A! Jadź pan! Ty jedź kurwa, a chuj mu w dupę.
Siadaj, Jasiu Fasola.
Jedź! I co sądzisz o nowym, o tym, o tym o, operatorze Fendt'a?
No super.
Fajny chłopak, nie?
Bardzo fajny chłopak, odpowiedzialny, fajny, wesoły.
No jak?
No a przede wszystkim ma wiedzę na temat rolnictwa.
O, można? Można.
No właśnie.
I jesteśmy już na polu, ja autem, jesteśmy z panią Nygus, kurwa, małego.
Siema.
A jedzie, patrz ta korka łotka. Nie wiem, czy widzicie, ale jeszcze wyjdę, bo trzeba będzie nagrać TikToka z nim. Patrz tam na niego, patrz. Ta, tylko, przecież to tylko podziwiać chłopaczynę. Fajny z niego chłopak jest. A kto to taki? Jest i on, patrzcie! Otwórz. Jest mały!
Zapraszam! Zapraszam moje włościa!
Nowy operator!
A jak?
Patrzcie, patrzcie, patrzcie ile tutaj tego, kurwa, poduszkę kazał wziąć. Koguty wyłącz!
No?
Koguty wyłącz, światło.
Ej! Do którego no?
I tam za rowem jest, tam, tutaj jest za tym mostkiem, jest kawałek tamten, no tutaj ten, o tam widać, ja tam zacząłem od tamtej strony i skończyłem. Także, to, tak, tak, tamto,
To? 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 Tamto tam jedno?
tutaj, tak, te, raz, dwa, trzy, cztery. I jest jeszcze tam o, tak, i jest jeszcze, jak wyjedziesz stąd, to tam o, w prawo i druga droga w lewo i cały czas prosto i tam po prawej też.
I cztery zarowy po prawej stronie. To prosto tam w tamtą drogę.
No to zobaczysz, to jest po pszenicy.
A masz zaznaczone na X mapie?
To jest po pszenicy mały, tam Pako ma, my mamy, tam Pako ma chyba rzepak.
A.
Z tej i z tej, a my jesteśmy w środku. Także tam jest jedyne takie pole, no bo ścierniska po pszenicy to w tym momencie chyba nic nie ma.
Dobra. Ty, a, dobra, jest tyczka do sprawdzania.
No. Dobra, to rozkładaj się.
A to na wszystkich jest eksperyment zrobiony?
Na tych o, ten, ten i ten. Idę zobaczyć, czy ten nawóz. Dawaj, zajeżdżaj.
Haha, zobacz kurwa. Wczoraj tu rozsiałem trochę polifoski, bo mi zostało i zobaczymy, robię taki eksperyment. Zobaczymy jak to będzie, bo nigdy tak nie robiliśmy, a zobaczymy, dałem teraz polifoskę i, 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 i damy pod, pod korzeń, pod kukurydzę, nie? Także zobaczymy. Pakuj się na pole, łajzo. Dawaj kurwa, ej! O, tutaj jak idą. I wiesz, na szagę. Kurwa, do prosto nie robi, bo się chuj spali.
Z tyłu ramiona nie są zablokowane.
Jak nie są?
Bo teraz jak wjeżdżałem, to mi latało.
Jakie ramiona? Aha! No, kurwa.
Widzisz, kurwa, facet? Coś tam już się zapamiętało.
No. Tak. A czemu ci tego obciążnik chodził góra dół?
A muszę, nie wiem, muszę zablokować.
Ale ty teraz przecież nie masz, kurwa. Obciążnik jest na razie, jest na zielonym przecież o, o, o obciążnik.
No, muszę się ustawić na prosto.
A masz pod niebieskie i pod czerwone.
No tak, bo ja y, zapomniałem, nie?
Zapomniałeś. Dobra.
Teraz na niebieskim mam.
Ty, Aga, ja wejdę z nim ten pierwszy ten przejazd, żeby tego.
To wejdź sobie może do Audi.
Idź sobie do Audi, no. Chodź tam.
Oj, Jacek, Jacek! Ale czekaj, jest... Przecież zielony jest zablokowany hydraulika.
Ale tu odblokowany.
A.
Zablokuj i będzie dobrze.
Ale nie, muszę podnieść troszkę.
Podnieś, no. Daj go na, na maksa do góry.
Na maksa?
Tak. Dobra. O, fajno.
Dobra, e, teraz stąd wychodzimy. E, i to tyle, bo tym sobie odblo... Dobra. <clears throat> No i gra. Dobra.
Rozkładaj. Tylko daj go jeszcze do góry, nie?
No tak, tak.
Nie ten, kurwa. Zielony! Nie masz podpięty pod zielonego.
Czekaj, ja się wyprostuję, bo troszkę tak...
Ale tym niebieskim, powiem ci, będzie chujowo.
Czemu?
Bo on jest drugi, tak kurwa. Wygodnie? Czy...
No, na zielonym było lepiej.
No było i...
No to zapnę z powrotem, kurwa.
To zapinaj. Chodź.
To czekaj, muszę ustawić się na prosto, bo drugiego ramiona nie mogę zablokować, wiesz?
Przepinam na zielony, bo na zielonym lepiej, bo on jest na... I wiesz, szaga, nie? A zresztą tutaj nie będę tłumaczył.
Ty, ale w sumie po co mi tempomat? Ja sobie mogę tam na ten krótki.
I jest lepiej.
Ale ten, przecież masz te wajchy tam, Jacek.
Mówisz, że już lepiej? No ja sobie spró-
Kurwa, człowieku, no nie musisz gazu klikać.
O!
Kurwa, to wiesz, jak chcesz, ale to ty popróbuj jak chcesz, ale to ja ci od razu mówię, że jest wygodniej.
Ja sobie spróbuję, nie? A może będzie jak...
Później wyłączasz i on ci, wiesz,
Może będzie jak z G P S-em, a może nie.
musisz to najlepiej od rowów, to wiesz, jak coś to sprzęgło i chuj. Dobra.
Ma, czekaj. Trzeba wyjść chyba z opcji.
Może.
No dobra, jeszcze raz Jacek do tyłu.
O, co? Tylko właśnie, no nie możesz dawać do samego końca, bo ty dałeś teraz do samego końca.
Nie, za drugim razem nie dałem.
Dałeś, bo widziałem. Mnie nie wkurwiaj.
Nie dałem. Nie dałem.
Dałeś, kurwa.
Nie.
Idź do domu. O. I gazu pełno. Żeś z kosa dopierdolił.
Chyba za bardzo, nie?
No, trochę. Ej, bo się pcha. Stój.
Dobra, damy pięć.
Daj na pięć i pół. I na kołach musisz, bo widzisz, koła idą po ziemi. Koła mają być nie w tą stronę.
Już mnie to zaczyna wkurwiać. To jest mały kawałek, dlatego tak się dzieje. Dobra, jeszcze raz, spokojnie.
Jedź sobie tam. A, o, mimo przed nagrywaniem. Fajny chłopaka, on szybko kuma. No kurwa, da sobie radę. Patrz to, ja tu głębościową. Poszedł jak zły nagli, kurwa. O, popatrz, jaki ładno. Kurwa, to mi się podoba. Tak właśnie, kurwa, miał być. Patrz ta. Ładnie porozbijane. Elegancko. Fajno chłopaka z niego jest. Fajno. Teraz jeszcze TikTokensa coś nagram. Już. O. Ale fajny chłopaka. Ale idzie chłop. Ty, bo mi zabije mnie. Poszedł jak zły. Idziemy, zobaczymy, co tam u niego słychać.
I co powiesz?
Trzeba skumać temat.
Ale jak oglądniesz filmik, jak ja ci tam chwalę, to kurwa obrośniesz piórka. Wiesz, wiesz co trzeba tu ogarnąć?
Co?
Sprawę, mały.
No właśnie.
Sprawę, a nie temat. Dobrze ci idzie, tylko tutaj widzisz.
No ja dlatego chcę to troszkę teraz podrównać.
Naciągłeś trochę ziemi, ale to przy, przy tej.
Dobrze, dobrze jest, staram się jak mogę.
Rozprzyż to. Nagramy jeszcze coś z kabiny TikTokensa. Właśnie koko, jaki on skupiony operator.
Nie, bo...
I w dół dawaj. Za daleko dałeś. Właśnie o tym ci mówię. Wyjdź z tych. Idzie jak zły. Będę ja jechał, mały.
Dobra, ja już wie, wiem o co chodzi, bo ja sobie palcem tu szturcham.
No właśnie. I on ci...
Dobra.
No.
Czekaj, ja się tam jeszcze...
Jedź tam do tego, Aga niech idzie do ciebie i sobie powoli tu działaj.
No. Je, jedziesz, jedziesz na te Kotowice zobaczyć?
Powoli, nie śpiesz się. Yy, pojadę jeszcze, tylko ja jadę teraz do Gabrysia, mu zawiozę ten film. Niech montuje już.
Spłuciłem troszkę jeszcze, bo widziałeś, co się tu działo.
No tak. Ale ładnie to wygląda. Dobrze jest. Przed siewem raz i będzie stół. Kurwa. Trzymaj się. Jak jebnie, to ino roz.
A ja nie zwalniam.
Ale koniec zwolnię, kurwa. Dobrze jest. Dobra, porównasz jeszcze tutaj i będzie dobrze, mały. Dobra.
A czemu?
Jebnie. Co?
Czemu on tak lata? Przecież jest zablokowane.
Może było jakieś kurwa gdzieś, może wiesz.
Czy do góry jest zablokowane? Chyba człowiek nie robi na tym i chuj.
Ogarniesz sobie to. Dobra. Szuflada.
Będę działał.
I weź działaj. Kurwa, tak Turowski wczoraj polifoskę sypał, że kurwa na drodze jest. Idź do tego swojego boja i, i go tam kurwa nie ma stania, ogień z nim. No, fajno. No. Podoba mi się takie coś. Ogarnięty, mały, normalnie, fajno. Dobra, jadę, jadę Gabrysia. Będzie film.